Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale i zaraz wam powiem, dlaczego witam się teraz. A witam się teraz z ważnego powodu. Jadę właśnie do ginekologa i przy tej okazji chciałam wam powiedzieć, żebyście pamiętały o regularnych badaniach. Ja odkąd urodziłam, byłam już u ginekologa po tym jak skończyłam, skończył mi się połóg. Natomiast teraz jadę na taką kontrolną wizytę. Chcę też zrobić cytologię. Na pewno też zrobię sobie w niedalekiej przyszłości badania krwi, U S G piersi. Czas najwyższy, aby o to zadbać. I przy tej okazji stwierdziłam, że zacznę film i wam też o tym po prostu przypomnę. Jest trochę tak, że o tym ginekologu czasami łatwo zapomnieć, bo czas leci szybko, my żyjemy w strasznym pędzie w dzisiejszych czasach. No i jak jeszcze ktoś stosuje antykoncepcję, no to wiadomo, chodzimy do ginekologa po te recepty i tak dalej. Natomiast jak się tego nie robi, no a jest wszystko dobrze, dostajemy regularne miesiączki i tak dalej, dobrze się czujemy, no to po prostu można o tym zapomnieć. Sama teraz tak mam, że nie stosuję żadnej antykoncepcji, nie zdecydowałam się w końcu na żadną formę antykoncepcji, dlatego że absolutnie nie chcę wracać do tabletek. Um, W ogóle jakoś dobrze mi jest, dobrze się bardzo czuję, mam dobre wyniki badań bez antykoncepcji hormonalnej i na ten moment nie planuję jej stosować. Ale też przez to nie mam takiej, wiecie, motywacji do tego, żeby właśnie iść do ginekologa i miałam się wybrać już wcześniej. Ale jakoś zawsze było coś ważniejszego, a pamiętajcie o tym, że nie ma absolutnie nic ważniejszego niż zdrowie. I jak mam być z wami szczera, to e, miałam już się wybrać na tę cytologię i tego lekarza hmm, dwa miesiące temu. Ale no cały czas po prostu było coś i stwierdziłam teraz, że nie, no nie ma opcji, wylatujemy zaraz na naprawdę długo. Potem przeprowadzka, będzie milion rzeczy, które będę miała na głowie, jeszcze dwie kolekcje Moodee teraz wchodzą, także stwierdziłam, że mimo tego, że ten tydzień po prostu to jest dla nas taki tydzień świra, bo dzieje się strasznie dużo rzeczy, mamy mnóstwo właśnie jakichś wizyt u lekarzy, już się pakujemy, pakujemy się na wyjazd, mamy też bardzo dużo takich firmowych spraw do ogarnięcia, w związku z tym, że praktycznie cały miesiąc nas nie będzie, ale stwierdziłam, że to wszystko nie jest ważne. Jadę zbadać się i Was, dziewczyny, również do tego mocno zachęcam, żeby po prostu chodzić regularnie do lekarza, do ginekologa, robić regularnie badania krwi, cytologię, U S G piersi. Taka mała przypominajka. Jak już będę po lekarzu, to powiem Wam, jaki jest plan na dzisiejszy dzień. Wracam już do domu i muszę Wam powiedzieć, że ten dres to jest po prostu mistrzostwo. Ten kolor jest tak piękny, to jest taka po prostu złamana, piękna biel. W ogóle mega mi się podoba w wersji z tą torebką. Brakuje mi jeszcze tylko do tego outfitu mm, butów w jakimś takim kolorze. W ogóle widzę taki ostry róż do tego i wyglądałoby to super, ale nie mam takich butów. Muszę sobie może jakieś klapeczki zamówić, chociaż już nie zdążę przed wyjazdem, więc już innym razem. Ale naprawdę pokochałam ostatnio biały kolor. Uważam, że wygląda się w nim tak świeżo, tak czysto i tak z klasą. I do tego kolorowe dodatki i mamy super stylizację. Cześć króliczku mój. Słuchajcie, w ogóle ten rożek to jest Edzia chyba pierwszy rożek. On jest ze sklepu Baby Berry.
I jest cały czas w stanie idealnym. Edzio go tak uwielbia, że teraz na drzemki po prostu go tak kładę na tym rożku, bo już jest na niego oczywiście za mały. Ale naprawdę mega Wam polecam.
She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed her bags, called a cab, made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go. Never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it seven days.
Słuchajcie, zepsuł nam się ekspres i udowodniło mi to, że jestem totalnie uzależniona od kawy. Ponieważ kawy rozpuszczalnej się nie napiję, bo mi nie smakuje, to zrobiłam sobie kawę sypaną. Moja babcia i mój dziadek zawsze pili taką kawę, wiecie, taką po prostu kawkę sypaną, czarną i zrobiłam sobie teraz, miałam z kosty sypaną zupełnie przypadkowo, dlatego że pomyliło mi się kiedyś i kupiłam zamiast ziarna to zmieloną. Ale jak to się mówi, lepszy rydz niż nic. Poranek bez espresso to po prostu dla mnie masakra. Wstałam rano i od razu powiedziałam: Juri, proszę cię, zamów kogoś, żeby ten ekspres zreperować albo oddajmy go do serwisu. E, już faktycznie długo mamy ten ekspres i pewnie miał prawo e, trochę nam przyszwankować, ale kurczę, no powiem wam, nie spodziewałam się, że aż tak potrzebuję kawy w ogóle do funkcjonowania takiego normalnego. Piję ją na co dzień i bardzo lubię w ogóle smak kawy i kawa na mnie totalnie nie działa pobudzająco, piję jej naprawdę sporo. Najbardziej lubię czarną, ale czasem też mam ochotę na taką z mleczkiem. Ale codziennie rano zaczynam dzień od ciepłej wody, a potem espresso. I powiem wam, że dzisiaj jak napiłam się ciepłej wody i nie miałam espresso, to miałam takie... To jest po prostu... To espresso tak weszło mi w taki rytuał mój poranny, w taką moją poranną rutynę, że serio dziwnie bardzo dzisiaj było zacząć dzień bez niego. A ja, moi drodzy, skorzystam z tego, że Juri wyszedł z Edziem, e, ponieważ pojechał z Edziem zawieźć umowę i dać dokumenty księgowej, dlatego że ja nagrywałam teraz kampanię. E, myślałam, że zajmie mi to troszeczkę dłużej czasu, a szybko się uwinęłam, także wykorzystam jeszcze, że ich nie ma, ponieważ za jakieś, myślę, pół godziny tutaj będą i będziemy jechać z Edziem do lekarza, więc skorzystam z tego, że ich jeszcze nie ma i e, mogę chwilę popracować i słuchajcie, znowu będę robiła to samo. Nie mogę, słuchajcie, od sesji zdjęciowej Moodee, a ona była już ponad tydzień temu, wygrzebać się z obrabiania materiałów wideo, dlatego że pierwszy raz mam tak dużo materiałów wideo, e, tak fajnych materiałów wideo, że autentycznie robię to i robię i po prostu nie mogę skończyć. Mm, no już jestem blisko, bo już zrobiłam cały kolor biały. Macie go tutaj teraz, jest przepiękny. A teraz robię niebieski, no i jeszcze komplety w nowych kolorach, ale Ech, robię to po prostu na raty, bo to jest bardzo czasochłonne. Nic trudnego, robię to z automatu, ale po prostu jest to czasochłonne, bo wszystko muszę renderować w pojedyncze filmiki, przycinać, ustawiać kolor, wyrównywać i tak dalej, kadrować. Także wiecie, nie jest to nic skomplikowanego i trudnego, ale jednak trzeba poświęcić sporo czasu, żeby to wszystko zrobić i te wszystkie filmy obrobić. Teraz wiem, jak się czują fotografowie, którzy obrabiają zdjęcia ślubne, bo to mniej więcej myślę, że jest podobna robota. No jest to po prostu upierdliwe i zabiera dużo czasu. Więc za każdym razem, jak mam chwilę, to właśnie próbuję to robić. Dzięki Bogu, tak jak powiedziałam, jest to na tyle proste, że nie muszę być jakaś bardzo skupiona i mogę na przykład z kimś rozmawiać przy okazji tego i tak dalej. No ale zrobić trzeba. Szczególnie, że zaraz wyjeżdżamy i będę pracowała zdalnie, więc wszystkie te materiały muszę mieć ze sobą na wyjeździe, czyli zgrać je na naszego laptopa. Ogólnie jeżeli chodzi o przygotowanie do naszego wyjazdu, a lecimy na miesiąc, są grube, łącznie z tym, że właśnie dzisiaj jedziemy z Edziem do lekarza. Totalnie kontrolnie, ponieważ z uwagi na to, że wylatujemy na tak długo, chciałam po prostu, żeby jego pani doktor, <laughs> neonatolog, do której chodzimy odkąd Edzio się urodził, go po prostu obejrzała, zobaczyła. Wszystko jest na pewno w porządku i nie zauważyłam nic niepokojącego, ale jednak po prostu przed takim długim wyjazdem wolę, żeby pani go jeszcze obejrzała. Poza tym skończyło nam się żelazo, więc potrzebujemy receptę na żelazo, więc stwierdziłam, że przy tej okazji yy, po prostu pójdziemy na taką wizytę kontrolną. Zresztą powiem Wam, że ja tak strasznie lubię panią doktor Edzia, panią neonatolog. Yy, Pani doktor jest z nami od samego początku, ponieważ my chodzimy do mm, przychodni przyszpitalnej, Szpitala Świętej Zofii. Super są tam lekarze i w ogóle jest cudowna atmosfera i cudowna opieka. Także po prostu stwierdziłam, że połączymy to z taką kontrolną wizytą. Mówiłam Wam, że to jest tydzień lekarzy, ponieważ nie dość, że ja dzisiaj byłam u ginekologa, a jutro w ogóle idę do dermatologa sprawdzić pieprzyki. Moi drodzy, niezbyt skomplikowana kuchnia Ewy Pachulskiej. Dzisiaj na obiad. <laughs> Dzisiaj na obiad będzie twarożek z wysokobiałkowym serkiem wiejskim. Ja teraz odkąd chodzę na siłownię, to staram się jeść dużo białka. Zwiększyłam o wiele, o wiele zwiększyłam w swojej diecie ilość białka. Do tego będą malinki. Pokroję sobie też jakoś to mango, dlatego że ono już się kwalifikuje do zjedzenia, zaraz będzie do, niedobre po prostu. A szkoda, żeby się zmarnowało. Boróweczki i to będzie mój dzisiejszy obiad. No, trochę marny, ale białko, białko się zgadza, trochę witaminek, jest spoko. Tak wygląda moje wykwintne danie. Dorzuciłam sobie też pistacje, żeby było trochę tłuszczy i fajnie. A w Lidlu w ogóle możecie kupić obrane pistacje bez soli. Także mega spoko opcja. Dzień dobry, moi drodzy. Jest rano, co zapewne słychać po moim głosie. Edzio nam dał dzisiaj pospać, ale popełniliśmy strategiczny błąd. Poszliśmy spać, słuchajcie, o drugiej, dlatego że mieliśmy wczoraj pewną misję do wykonania wieczorem.
Misja była związana z Moodee. I w ogóle, słuchajcie, położyliśmy Edka spać wczoraj i przyjechała moja Asia, żeby nam pomóc i po prostu była z nim w domu, a my we dwójkę wyszliśmy. I szczerze mówiąc, troszeczkę inaczej sobie wyobrażałam takie wyjście. Myślałam, że to będzie wyjście na kolację albo coś takiego, ale, ale też było super, mimo tego, że to była praca nocna, to jak wracaliśmy, to sobie przypominaliśmy te stare czasy, jak właśnie nocą jeździliśmy autem i w ogóle było bardzo fajnie. Ale wróciliśmy bardzo późno do domu, bo około dwudziestej trzeciej trzydzieści. Byliśmy mega głodni, więc w ogóle zanim położyliśmy się spać, to była pierwsza. Nawet po pierwszej, bo jeszcze rozmawialiśmy o czymś w łóżku. Wiecie, jak to jest, jak się przegapi ten moment do spania, to potem człowiekowi się to przeciąga i nie jest już taki śpiący. No i czuję się teraz fatalnie, muszę wam powiedzieć. Czuję się tak niewyspana. Ja jestem srogo spóźniona. Chyba jeszcze nigdy w życiu tak nie byłam spóźniona na trening.
When I get you back, oh yeah. I promise you'll never leave me. When it comes to you and me, there's no one else I'd rather be with. Baby, I won't let you down. I got it. I know you need it. Love is here when you're around. Oh, please say that you believe it. 'Cause I don't
Ledwo żyję. Nie nagrałam wam za dużo, bo spóźniłam się i był ostry zapierdziel. Ale się zmęczyłam, Jezu. To był mój dziewiąty trening w tym miesiącu. Jestem z siebie na maksa dumna. Wracam szybciutko, bo dzisiaj mamy taki dzień, że każda minuta się liczy. Mimo tego, słuchajcie, że spałam mega krótko. Za każdym razem w ogóle, jak jestem mocno niewyspana, to bardzo odczuwam to na treningu. Na koniec w ogóle treningu robiliśmy przysiady z wyskokiem i e, rzucałam sześciokilową piłką. I już tutaj na maksa czułam, że jestem taka po prostu zmęczona i niewyspana, ale nic mi nie sprawia takiej przyjemności, jak po prostu pokonywanie samej siebie. Zajebiste to jest. Lecę teraz jeszcze do sklepu. Do Biedry pojadę. Muszę kupić trochę jedzenia, bo mieliśmy w ogóle mieć catering, ale cały czas jakoś to opóźniamy i teraz właściwie już nam się nie opłaca. Więc chcę zrobić jakieś małe zakupy, bo mm, mamy teraz też takie postanowienie, że nie jemy na mieście, gotujemy, pilnujemy białka i ja, Jury i tak dalej, więc yy, podjadę po prostu do Biedry kupić jakieś puddingi proteinowe, twarożki i takie, wiecie, rzeczy na szybko, które możemy zrobić. Mięso i warzywa zazwyczaj zamawiamy, e, mięso zamawiamy, a po warzywa jeździmy na Halę Mirowską. Muszę jeszcze kupić chyba płyn do płukania, bo też się skończył.
I wracam do domku. Szybko postaram się to wszystko ogarnąć, bo muszę zmienić Jurę. Dlatego, że Juri też dzisiaj o jedenastej, czyli za godzinę ma nagrywki. Nagrywa kampanię, także ja przyjmuję Edzia. Potem mamy spotkanie razem z Edziem. Potem ja lecę do lekarza. Ten vlog jest pod znakiem lekarzy, słuchajcie. Idę do dermatologa ogarnąć pieprzyki, sprawdzić, czy wszystko jest okej, ale o tym wam powiem później. Teraz marzę o tym, żeby wejść do domu i się wykąpać. Na rondzie Daszyńskiego jest naprawdę ładna Biedronka i tak jak za Biedronkami nie przepadam, mam wrażenie, że Lidl jest bardziej poukładany. Ta, ta Biedronka jest naprawdę spoko. Zobaczcie w ogóle, jaki jest ładny kwiatek w Biedrze. To jest bezapelacyjnie mój ulubiony suchy szampon. On będzie idealny zarówno dla brunetek, jak i blondynek. Biorę też sobie szampon i maskę wygładzającą. Jakbyście szukali tych produktów w Biedronce, to nie znajdują się one tam, gdzie wszystkie szampony i odżywki, tylko tak z boku. Tutaj w alejce, gdzie jest dużo różnych rzeczy z różnych kategorii i między innymi właśnie tutaj są produkty Trust My Sister, także możecie ich szukać w tej alejce. Pokażę Wam tak z grubsza, co kupiłam. Ser żółty, twarożek domowy, serek wiejski wysokobiałkowy, halloumi, taka ala feta, płyn do płukania. Wzięłam taki, nie mam pojęcia w ogóle, czy to ładnie pachnie, czy nie. <laughs> Zaraz zobaczymy. Dla mojego męża chlebek Graham. Ten Lenor pachnie przepięknie. Jestem ciekawa, jak będzie, wiecie, już tak po praniu, ale teraz go powąchałam i naprawdę piękny zapach.
You're so much deeper when you playing charades. You act so cool, but underneath you seem afraid. There's something sweet about your eyes when you feel safe. But you keep running away. Owe it to yourself to dare. Just try to open up and show someone you care. It might not be intentional, but you seem scared.
Ostatnio mój ulubiony makijaż e, to jest właśnie taki, jak mniej więcej mam teraz, czyli taki make-up no make-up. E, bardzo dużo rozświetlacza, delikatne rzęsy, korektor i tyle. Myślę, że teraz jak będziemy na wyjeździe i złapię trochę słonka, to w ogóle po prostu będę używała tylko rozświetlacz, tusz do rzęs i e, już. Zobaczcie w ogóle, jak pięknie wyglądają moje włosy, a nie zrobiłam nic. Użyłam tylko szamponu, odżywki i po prostu je wysuszyłam. Zero prostownicy, nawet ich nie modelowałam na szczotkę, po prostu je sobie tak o, wysuszyłam. I dziewczyny, jeżeli szukacie produktu, który jest wielofunkcyjny i genialny, to koniecznie biegnijcie po tę odżywkę. I tak jak mogłyście zobaczyć, możecie kupić te produkty w Biedronce, ale możecie też zamówić je online z moim kodem. Tutaj macie aż pięć zastosowań. Ja dzisiaj nałożyłam jako odżywkę i tak szczerze mówiąc nałożyłam ją dosłownie na, nie wiem, minutę, E, a już mam super efekt. Mm, ale możecie też jako maskę nałożyć ją na troszeczkę dłużej, nawet na pół godzinki. I nałożyłam sobie też na takie wilgotne włosy osuszone ręcznikiem jako serum na końcówki. I naprawdę sprawdza się świetnie też jako serum na końcówki. Zobaczcie, w ogóle mi nie obciążyło włosów. Także macie jeden produkt, w którym macie wiele zastosowań. Fajnie nałożyć to jako maskę przed umyciem, wtedy w ogóle będziecie miały mega efekt wygładzenia, jak macie włosy, które się puszą i tak dalej. To naprawdę to jest rewelacja na dwadzieścia minut. Nakładamy, możecie sobie wtedy założyć taki, wiecie, czepek e, i po dwudziestu minutach normalnie myjecie włosy i nakładacie to jeszcze jako odżywkę i możecie jeszcze nałożyć jako serum na końcówki, czyli jeden produkt tak naprawdę zastępuje Wam trzy produkty podczas takiej jednej pielęgnacji i efekty są mega wygładzające. Ja dzisiaj, tak jak Wam powiedziałam, nałożyłam dosłownie na minutę, po prostu nie miałam czasu, ale lubię bardzo sobie te produkty Trust My Sister nakładać na dłużej. Mam wrażenie, że wtedy po prostu te włosy są takie oh, sypkie, lśniące i gładkie. I zobaczcie też, jak one się fajnie błyszczą. Mega. Te produkty są wygładzające, ale zobaczcie, one włosów nie obciążają. Ja normalnie mam włosy uniesione tutaj, tak jak zawsze u nasady. Te produkty zawierają połączenie naturalnych olei. Olej makadamia, oliwę z oliwek, olej z awokado, olej ze słodkich migdałów. Dzięki czemu te produkty zapobiegają puszeniu się włosów, mają takie działanie wygładzające, ale też ułatwiają rozczesywanie. Ja, słuchajcie, jak używam tych produktów, to nie muszę już niczym psikać włosów, po prostu bez żadnego problemu je rozczesuję. Jeżeli chodzi o szampon, to mamy tutaj trehalozę, betainę i pantenol. Ten szampon zapobiega rozdwajaniu się końcówek, puszeniu i tak właściwie już po tym szamponie możecie bez żadnego problemu. Zazwyczaj jak użyję samego szamponu, to te włosy są takie tępe. Ciężko właśnie je rozczesać, a tutaj serio mogę użyć tylko tego szamponu i nie mam żadnego problemu z tym, żeby rozczesać włosy. Włosy są lśniące, błyszczące. Polecam Wam, dziewczyny, spróbować sobie poświęcić trochę więcej czasu na taką pielęgnację i naprawdę nałożyć tę maskę przed umyciem, bo ona wtedy działa cuda i ten efekt jest naprawdę taki bardzo zauważalny. Natomiast jeżeli nie macie czasu i robicie sobie szybkie mycie, tak jak ja teraz, zobaczcie, tylko szampon, odżywka, to samo wykorzystane na końcówki i naprawdę włosy wyglądają pięknie. Tak jak Wam wspominałam, produkty Trust My Sister dostaniecie w Biedronce, ale możecie też zamówić je online z moim kodem, kod ewa piętnaście, link macie w opisie tego filmu. Zaraz Wam pokażę moją stylizację, ponieważ zabrałam dzisiaj bluzę Juria. No i szybciutko lecimy na spotkanie, a potem jadę do dermatologa. Co w ogóle mnie tknęło do tego, żeby wybrać się na taką wizytę? Ja regularnie chodzę do dermatologa, tak raz do roku mniej więcej, na po prostu oglądanie pieprzyków, dlatego że ja mam taką karnację i taką skórę, że pieprzyków mam sporo. Nigdy w badaniu histopatologicznym nie wykryto niczego niepokojącego, ale często tak mam, że lekarze mi te pieprzyki każą usuwać. One się lekarzom wydają niepokojące, potem się okazuje, że wszystko jest okej. Ja w ogóle mam pieprzyki w turbo dziwnych miejscach, słuchajcie, naprawdę. Uwaga, na stopie, czajcie, to miałam pieprzyka na stopie, na samym środku, takiego mega dużego.
Od razu mi lekarz powiedział, że on jest natychmiast do usunięcia i w ogóle się wtedy strasznie wystraszyłam, że wiecie, to jest coś poważnego. Oczywiście okazało się, że wszystko jest w porządku, ale usuwanie tego pieprzyka to był bez wątpienia taki najgorszy pod względem mojego komfortu zabieg, który przeszłam. Reszta usuwanych pieprzyków luz. Stres zawsze level hard, bo ja się bardzo boję takich rzeczy, ale wiecie, nic nigdy nie boli, jest spoko. A tutaj na tej stopie to był po prostu, oj, nie polecam. Potem też ciężko, bo wiecie, nie mogłam chodzić, w sensie musiałam na jednej nodze. Samochodu prowadzić nie mogłam, no w ogóle był hardcore. Yy, I pamiętam, że ciężko mi było, no nie było to nic fajnego, ale yy, przeżyłam. Teraz mam nadzieję, że się nie okaże, że muszę znowu coś usuwać, nawet w ciąży usuwałam pieprzyk. Dzień dobry moi kochani, witam się już kolejnego dnia. A nie zrobiłam wam update'u pieprzykowego, dlatego że nasz wieczór potoczył się zupełnie inaczej niż planowaliśmy. W ogóle cały dzień nam się potoczył inaczej niż zakładaliśmy. Ale nieważne, z moimi pieprzykami wszystko jest ok. Mamy spokojną głowę teraz i mogę sobie na luzie lecieć na wakacje. Zawsze jak mówię lecę na wakacje, to wiecie, myślę sobie o takich wakacjach, gdzie leżę, nie pracuję i odpoczywam, a ja na każdych wakacjach pracuję i na każdym wyjeździe pracuję, ale zawsze się milej pracuje w pięknych okolicznościach przyrody, z cudownymi ludźmi obok, także pracujące wakacje, ale jednak prawie że wakacje. Dobra, szybko chcę wam zrobić mały haul zakupowy, dlatego że poprzychodziły mi rzeczy, które sobie zamówiłam właśnie na mój wyjazd. Ja się jakiś czas temu zreflektowałam, jakiś czas temu, kilka dni temu, właściwie przed samym naszym wyjazdem, że ja w ogóle nie mam ubrań, mam tylko ciuchy Moodee. No i oczywiście chodzę w nich cały czas, ale wiadomo, że ja chciałabym też na wyjazd mieć jakieś inne rzeczy i przede wszystkim trochę więcej <laughs> rzeczy. Będziemy tam na pewno prać, ale jednak jedziemy na długo i po prostu stwierdziłam, że muszę sobie zamówić jakieś jeansowe shorty, coś takiego fajnego na plażę, może jakiś taki ażurowy sweterek na lato. Ogólnie sobie trochę wymienić taką garderobę na lato, bo właściwie to w tamtym roku latem byłam w ciąży. Chyba cała reszta jeszcze letnich rzeczy w ogóle jest na magazynie, a osiemdziesiąt procent sprzedałam na Vinted. Więc stwierdziłam, że muszę zrobić jakieś zakupy, bo na przykład mam tylko jedne spodenki jeansowe. I pokażę Wam najpierw moje zakupy z Oysho, ponieważ w Oysho kupiłam górę do kostiumu. Mam takie majtki też z Oysho właśnie w tym kolorze i szukałam sobie do nich góry i kupiłam taką. Nie mam jeszcze takiego bikini. Jak wiecie, jestem kolekcjonerką bikini, także mam ich naprawdę dużo z przeróżnych miejsc. Także nie odpowiem na pytanie, Ewa, skąd masz kostium, bo ja mam około pewnie, no teraz może już nie, bo faktycznie trochę sprzedałam i oddałam dziewczynom, ale był taki moment, że na pewno miałam kilkadziesiąt. Ja nie wiem, pewnie w swoim jakimś najbardziej takim hardkorowym momencie mogłam mieć nawet ze sto. Kocham kupować kostiumy kąpielowe. Zawsze kochałam kupować kostiumy kąpielowe. Także mam nawet takie, wiecie, bardzo, bardzo stare sprzed po prostu nie wiadomo ilu lat, ale teraz sobie kupiłam właśnie taki, bardzo ładny. Niestety nie był na wyprzedaży, więc był drogi. sto trzydzieści dziewięć złotych.
Ale bardzo ładne i dokupiłam sobie, słuchajcie, w Oysho takie spodenki. Ja bardzo lubię w Oysho kolekcję z modalu. Mam sporo rzeczy z Oysho z tej kolekcji z modalu. Niestety ten ich modal się troszeczkę zaciąga. Trzeba uważać na te rzeczy, ale one są niezwykle przyjemne w dotyku i w ogóle modal jest świetny, jest naprawdę super i to jest też bardzo fajna jakościowo tkanina. Bardzo bym chciała, żebyśmy w Moodee miały właśnie coś z modalu, bo naprawdę super się to nosi, ale trzeba uważać, bo się to zaciąga. Podobnie jak wiskoza. E, dobra, dalej kupiłam takie spodnie. To są takie typowe spodnie e, ażurowe e, na kostium. One są przezroczyste, wydają się w ogóle strasznie duże, ale jak się je założy, to nie są takie duże, to jest rozmiar S. I te spodnie kosztowały sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. I to są moje zakupy z Oysho. Ja mam do tych spodenek jeszcze taką czarną bluzę też z modalu, dlatego w ogóle je zamówiłam. I słuchajcie, szukałam sobie jeansowych spodenek. Przejrzałam cały internet i stwierdziłam, że musimy w Moodee robić jeans. Znaczy już dawno o tym myślałyśmy, ale no wiecie, to jest proces, to wszystko trwa, także planujemy i na pewno się jeans u nas pojawi, nie wiem jeszcze kiedy. Ale zamówiłam sobie z takiego butiku, który się nazywa Marsala. Pierwszy raz w życiu stamtąd cokolwiek zamawiałam. Zamówiłam sobie takie spodenki. O, takie. E, zamówiłam sobie te spodenki w rozmiarze S, dlatego że chciałam, żeby były takie troszeczkę większe, ale powiem Wam, że są takie dobre na mnie, więc um, zazwyczaj shorty mam w rozmiarze X S, e, a ta S jest taka moim zdaniem bardziej w kierunku małej niż dużej, ale są super idealne e, i naprawdę ładne. Bardzo ładnie leżą. Bardzo ładnie leżą, bardzo fajne spodnie. Nie wiem, ile kosztowały, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, ale ponad dwie stówy na pewno. E, spoko, bardzo ładnie wykonane. Naprawdę daję im dziesięć na dziesięć. I do tego zamówiłam sobie jeszcze taką białą koszulę. Ona mi się w ogóle bardzo spodobała na stronie, bo zobaczcie, jest taka plisowana. I mega mi się to plisowanie spodobało, bo ja bardzo w ogóle lubię ten plis, ale zazwyczaj te plisy są poliestrowe, a tutaj, proszę bardzo, bawełna. Spoko, wydaje mi się, że będzie ok, także taką koszulę e, też tak z myślą o tym, że może na kostium, czy właśnie do tych shortów. Tutaj mam paczkę z Massimo Dutti i zaraz sobie otworzymy. Zamówiłam sobie sweterek, ale to chyba nawet nie na wyjazd. No pewnie go wezmę na wyjazd, ale po prostu chciałam skorzystać z wyprzedaży. Zazwyczaj swetry w Massimo kosztują coś koło pięciuset złotych albo czterystu złotych, więc stwierdziłam, że skoro jest wyprzedaż, to może sobie coś upoluję i chciałam taki biały, fajny, klasyczny sweterek. I wczoraj ten sweterek mierzyłam stacjonarnie, tylko był w rozmiarze L i był strasznie duży. A ja, myszka, zobacz, ja wczoraj go mierzyłam, ja zapomniałam, że ja sobie go zamówiłam w rozmiarze S. Dobrze, że nie kupiłam, no. Zapomniałam, że sobie zamówiłam. Taki sweterek. On w ogóle, moim zdaniem, będzie super wyglądać do tych spodni. Taki secik. Bardzo, bardzo fajny. Ostatnia przesyłka to jest Zara. Powiem Wam, że zamówiłam ostatnio w Zarze naprawdę dużo rzeczy, ale praktycznie wszystkie zwracam. Zostawiłam sobie tylko jedne spodenki i zobaczymy finalnie, czy je zwrócę, czy nie, bo zamówiłam sobie do nich koszulę. Jak ta koszula będzie fajna, to, je nie, to nie będę ich zwracać, a jak będzie beznadziejna, to zwrócę.
Z Zarą online jest odwieczny problem tego, że te rzeczy wyglądają zupełnie inaczej na zdjęciach, a zupełnie inaczej na żywo i nie wiem, jak im się opłaca przyjmować tyle zwrotów, bo serio po prostu te rzeczy są totalnie inne. I to jest taki chybił trafił. Już nie wspomnę o tym, w jakich pozach są modelki, że naprawdę ciężko jest sobie wyobrazić, jak my będziemy wyglądać w tych rzeczach, więc zamawia się trochę tak, wiecie, ryzykując. Nie wiem, przymierzę to. Chciałam taki cieniutki sweterek, ale może będzie spoko, zobaczymy. O, tę bluzeczkę już wcześniej chciałam, bo mam taką białą. Bardzo mi się podoba ten materiał, ale nie była dostępna, więc cieszę się, że teraz się udało upolować. Oczywiście nic nie zamówiłam na wyprzedaży, tylko wszystko z nowej kolekcji. Oh my god, to jest mega dziwne. O Jezu, jakie niefajne. <gasps> Och Boże, jaki tragiczny materiał. Dobra, to zwracam na pewno. Eee, a to co to jest? Aha, to jest taki sweterkowy. Dobra, myślałam, że zupełnie inaczej też to będzie wyglądało. Nie wiem, przymierzę, zobaczę. I koszula, proszę bardzo, mam do tej koszuli spodenki.
Super.
Koszula fajna.
Ja się nawet jaram.
Koszula super, co?
Ten komplet jest zajebisty.
Ten komplet jest fajny, to prawda, no. I mam do tego takie spodenki, które wyglądają jak męskie bokserki i to wygląda fajnie. To na pewno zostawię, a jeżeli chodzi o całą resztę, to szczerze nie wiem, zaraz to będę mierzyć i zobaczymy. No i to by było na tyle z mojego haulu zakupowego. No i co? I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na koniec przypominam, ginekolog, dermatolog, badania, badania krwi i jeżeli oglądasz mnie i dawno nie byłaś albo nie byłeś u lekarza, to mam nadzieję, że skłoni Cię to do tego, żeby to zmienić. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie już z pakowania na nasz najdłuższy chyba wyjazd, z Edkiem najdłuższy wyjazd, a nasz w życiu chyba nie najdłuższy, bo byliśmy w Tajlandii dłużej, ale naprawdę ten wyjazd będzie długi, intensywny i, i piękny.
Drugi. No. I piękny.
I takiego wyjazdu jeszcze nie mieliśmy, cieszę się. Dobra, buziaczki, pa!